Tak wyglądają rury studzienne. Są niebieskie, na uszczelkach, kielichy są z drugiej strony. Tutaj ekipa już przechodzi do montażu. Odwiert został wcześniej wykonany. Skręcamy. Rura wchodzi do otworu. Obsypujemy studnię żwirem płukanym. Wsypujemy kompaktonit, żeby odciąć wody gruntowe. Zaworu zwrotnego, złączki, rury PE32 przewodu elektrycznego, mufę hermetyczną, linka ze stali nierdzewnej. W tym momencie wkładam pompę głębinową do studni. Pamiętajcie, że pompa nie może być zawieszona na wysokości filtru. Procesu pompowania studni w celu jej oczyszczenia. Jak widzicie, woda jest zamulona. Proces czyszczenia studni trwa od kilku godzin nawet do kilku tygodni.